Witam kochani raz jeszcze. Kochani, zacznijmy ten filmik od wersetu z listu bodajże Jakuba. Wierzysz, że Bóg jest jeden? Dobrze czynisz, ale pamiętaj, demony też wierzą, ale się boją. Wierzysz, że Bóg jest jeden, jeden. Nie w dwóch osobach. Jezus powiedział raz jeszcze, przypomnijmy, to Jezus powiedział, aby uwierzyli w Ciebie, Ojcze, jedynego prawdziwego Boga i we mnie. Są dwie osoby, są dwie oddzielne osoby, ale Jezus nie jest osobą Bożą jakąś, osobą Bożą, druga osoba Boża, albo drugi Bóg. Nie, kochani. Kochani, a teraz jeszcze raz sięgnijmy do listu Jana, 20 werset. Czyli będziemy czytali po hebrajsku. Po hebrajsku czytamy z drugiej strony, prawda? Wiemy też, że Syn Boży przyszedł i dał nam rozum, abyśmy poznali tego, który jest prawdziwy. My jesteśmy w tym, który jest prawdziwy, w Synu Jego Jezusie Chrystusie. On jest tym prawdziwym Bogiem, życiem wiecznym. No i tak by wynikało, że Jezus Chrystus, Syn Boga, jest prawdziwym Bogiem. Czyli teraz co wynika? Że jest dwóch Bogów? Czy że Jezus jest Ojcem naszym, tym samym Ojcem? To w takim razie do kogo On się modlił w Ewangelii Jana? Do kogo? O co chodzi? Jak to może być? Jak to jest możliwe? To kim On w końcu jest? Mętlik w głowie, prawda? To jest mętlik w głowie dla wielu ludzi. Tłumaczą coś nam, czego nie rozumieją sami. I już tutaj się palą. Wielu ludzi to już słysząc te słowa się pali, ale kochani, powiedziałem, będziemy to czytali po hebrajsku. Od końca, tak? To do niczego może nie dojdziemy. I tu nie obrażam języka hebrajskiego, kochani, ponieważ o co mi tu chodzi? Mi tu chodzi o to, by człowiek wziął i przeczytał cały 5. rozdział, a nie wyrwał koniec, ponieważ Jan tłumaczył od początku, o co chodzi. Każdy, kto wierzy, że Jezus jest Chrystusem, z Boga się narodził. Każdy, kto wierzy, że w Jezusie jest Bóg, z Boga się narodził. Kto miłuje tego, kto go zrodził, czyli Boga, miłuje też tego, który się z niego narodził.
Potem poznamy, że dzieci Boże miłujemy, jeżeli potem poznajemy, iż dzieci Boże miłujemy, jeżeli Boga miłujemy i przykazania Jego spełniamy. Na tym bowiem polega miłość ku Bogu, że się przestrzega przykazań Jego, a przykazania Jego nie są uciążliwe. A co Jezus mówił o przykazaniach Boga? Macie 10 przykazań Bożych, macie 10 przykazań, które dostaliście od mojego Ojca, czyli na kogo po raz kolejny Jezus wskazał, że kto jest Bogiem? I On też powiedział: Ojcze, ja przykazania Twoje przestrzegam. Na tym bowiem polega miłość, bo wszystko, co się narodziło z Boga, zwycięża świat. A zwycięstwo, które zwyciężyło świat, to wiara nasza. Kochani, jeśli ktoś się z Boga narodził i mieszka w nim Duch Chrystusa, wtedy to samo zrozumiemy. Duch Boży, bo to Duch Chrystusa to nie jest inny duch jak Duch Boży. Bo wszystko, co się zrodziło z Boga, zwycięża świat. A któż może zwyciężyć świat, jeżeli nie ten, który wierzy, że Jezus jest Synem Bożym? On jest tym, który przyszedł przez wodę i krew. Jezus Chrystus. Przyszedł przez wodę i krew. Urodził się wśród nas jako człowiek. Nie w wodzie tylko, ale i w wodzie i we krwi. A Duch składa świadectwo, gdyż Duch jest prawdą. Będą czcili, Ojcze, nadchodzi godzina, powiadam Ci, niewiasto, że będą czcili, a nie będą czcili Boga ani na tej górze, ani w świątyni, ale w duchu i w prawdzie. Albowiem trzech jest świadków, duch, woda i krew, a ci trzej są zgodni. Jeżeli świadectwo ludzkie przyjmujemy, to tym bardziej świadectwo Boże, które jest wiarygodniejsze. A to jest świadectwo Boga, że złożył świadectwo Boga, że złożył świadectwo o swoim Synu. Bóg złożył świadectwo o swoim Synu, uwielbił Go, zamieszkał w Nim. Kto wierzy w Syna Bożego, ma świadectwo w sobie. Kto nie wierzy w Boga, uczynił go kłamcą. Widzicie? Kto wierzy w Syna Bożego, a nie w Boga, czyli są dwie oddzielne osoby, ma świadectwo sobie. Kto nie wierzy w Boga, uczynił go kłamcą. Czyli że to nie jest to świadectwo. Gdyż nie uwierzył świadectwu, które Bóg złożył o Synu swoim.
Bóg złożył świadectwo o swoim Synu. A takie jest to świadectwo, teraz uwaga, takie jest to świadectwo, że żywot wieczny dał nam Bóg, a żywot ten jest w Synu Jego. Kto ma Syna, ma żywot. Kto nie ma Syna Bożego, nie ma żywota. Tylko jeszcze raz. A takie jest świadectwo, że żywot wieczny dał nam Bóg. A żywot ten jest w Synu Jego. Więc ten żywot wieczny, Bóg jest w Synu. Dlatego tutaj czytamy w 20. wersecie. W tym, który jest prawdziwy, w Synu Jego, w Chrystusie. On jest tym prawdziwym Bogiem i życiem. Dlaczego? Ponieważ żywot wieczny złożył Bóg w swoim Synu. Swój żywot, żywot wieczny. Jest tylko jedna forma żywota wiecznego, jest tym Bóg. To napisałem wam, którzy wierzycie w imię Syna Bożego, abyście wiedzieli, że macie żywot wieczny. Taka zaś jest ufność, jaką mamy do Niego, iż prosimy o coś według Jego woli, wysłuchuje nas. A jeśli wierzymy, że nas wysłuchuje, o co Go prosimy, wiemy, że otrzymaliśmy już od Niego to, o co prosiliśmy. Jeżeli ktoś widzi, że brat popełnia grzech, lecz nieśmiertelny, niechaj się modli, a Bóg mu da mu żywot. Kochaj brata swego, módl się za niego, nie strofuj go. To jest w tym, który nie popełnia grzechu śmiertelnego. Wszak jest grzech śmiertelny. Nie o takim mówię, gdyż się modlić. Wszelka nieprawość jest grzechem, lecz nie każdy grzech jest śmiertelny. Wiemy, że żaden z tych, którzy się z Boga narodzili, nie grzeszy, ale że ten, który z Boga został zrodzony, strzeże go i zły go nie może tknąć. My wiemy, że z Boga jesteśmy i cały świat tkwi w złym. Kochani, i teraz zobaczcie, Jezus przyszedł do tych, których wiedzieli, że Go wysłuchają. Mówił do wszystkich, ale wybrał 12.
Owce swoje, tak? Ja owce swoje wołam po imieniu, one słyszą mój głos, one mnie poznają. I tutaj właśnie Jan, który to samo, właśnie Jan napisał to w Ewangelii, on napisał to też w liście. Wiemy, że żaden z tych, który się z Boga narodził, nie grzeszy. Więc, kochani, dalej czytamy, ten, który z Boga został zrodzony, strzeże go i złego nie może tknąć. I wróćmy tutaj jeszcze raz do Ewangelii Jana 17:6. Ten, który z Boga się narodził, ten, który jest z Boga. I tu czytamy, objawiłem imię Twoje ludziom, których mi dałeś ze świata. Twoimi byli, więc Boga zrodzili się z Ciebie. Ty ich znałeś i Ty mi ich dałeś. I strzegli słowa Twego. Słowa Twoje to żywot wieczny. Oni strzegli słowa Twego. Nie mojego. Nie powiedział mojego, powiedział, czyje są te słowa. Kochani, Bóg jest w swoim Synu. I ten sam Bóg też chce być w nas. Ten sam Bóg, ponieważ słowo chrześcijanin to jest ten, który podąża za Chrystusem, ten, który ma ducha Chrystusa w sobie, ten, który się tak samo zachowuje jak Chrystus. To jest chrześcijanin poprzez ducha. Zrodzenie poprzez ducha. I wtedy stajemy się jedno. I kochani, my nie jesteśmy z 12 plemion Izraela. My jesteśmy drugą owczarnią. Jezus mówił o nas w Ewangelii Jana. Mam jeszcze inne owce z drugiej owczarni. I połączę je w jedną całość i będzie jedna wielka owczarnia. Mam jeszcze inne owce, prawda? To jest prawdopodobnie to, co Jezus nie chciał powiedzieć uczniom, gdy powiedział, ja mam jeszcze wiele do powiedzenia, ale teraz wam tego nie powiem, bo się możecie zgorszyć. Duch Święty przyjdzie, On wam to objawi. I właśnie Duch Święty przychodził i Piotrowi objawiał. Piotr dostał objawienie, zabijaj i jedz. Potem to samo objawienie dostał Paweł. Poszedł do pogan i połączył nas. I Paweł o tym pisał. Z dwóch uczynił jedno. Połączył wszystko. Bóg połączył wszystko w Chrystusie. Bóg. Jeden, jedyny Bóg połączył wszystko w Chrystusie. Zamieszkał w Jezusie Chrystusie ten Bóg. W Jezusie stał się Jezus Chrystusem i przekazał nam swego ducha. I aby zrozumieć Boga, czytamy to. Nikt nie rozumie Boga, o ile ducha Boga w nim nie ma.
Następny odcinek postaram się zrobić o duchu Boga. Pozdrawiam Was wszystkich raz jeszcze w imieniu Jezusa Chrystusa.